Witam, tutaj Sixman, to jest Nitronic Rush, czyli gra darmowa, bardzo efektowna, samochodówka podrasowana futurystycznym klimatem. Na czas rozgrywki przenosimy się do miasta przyszłości, w którym to przemierzając pomysłowo wykonane trasy, przyjdzie nam wziąć udział w dynamicznych wyścigach z czasem. Będzie tak bowiem, nie uświadczymy tutaj żadnego rodzaju przeciwników, a rywalizacja polegać będzie wyłącznie na próbie dokonania ustalonych wcześniej rekordów. Podczas jazdy będziemy mogli wykonywać ta także karkołomne ewolucje, jak je widzicie na ekranie, które w zależności od stopnia efektywności pozwolą zarobić nieco punktów. Nitronic Rush to program cechujący się dopracowaną grafiką oraz dużą dynamiką rozgrywki, co w połączeniu daje nam niezwykle atrakcyjny produkt. E, wymagania minimalne dla tej gry to jest e, procesor dwurdzeniowy, czyli dual core, e, około czterech giga ramu. O karcie graficznej raczej nic nie wiem, ale wiem, że to na pewno pięćset dwa, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów to jest minimum dla karty graficznej. E, I wolne miejsce na dysku to jeden giga. No. Eee, ogólnie udźwiękowienie gry jest bardzo fajne. W weekendy można sobie pograć, jak nie ma się, nie ma, nie mamy nic do roboty. No i to w sumie tyle. Wow, jestem pierwszy. Widzicie? Ale mam najmniej punktów, ale najlepszy czas. Następny. Rush. O. W komentarzach piszcie, co myślicie o tej grze. To jest warta. Gra waży chyba, nie pamiętam, około czterech gigabajtów. Już nawet nie pamiętam.
Ogólnie tutaj zalecam, żeby grać na słuchawkach. Oczywiście, oczywiście gram na słuchawkach, to, to efekt jest po prostu jeszcze lepszy. No nie no. No nie. Jeżeli zainteresowała Was ta gra, możecie ją pobrać za darmo z linku podanego w opisie. Dzięki za obejrzenie. Do następnego odcinka.